Dzień dobry. Dziś w ramach cyklu CZYTANIE Z MARTELEM przeczytam Wam książeczkę Krówka Mumalska i świąteczne życzenie. Jeżeli jesteście ciekawi, co przydarzy się tym razem krówce i jej przyjaciołom, czy będą mieli udane święta, to koniecznie posłuchajcie. Zapraszam Was serdecznie. Krówka Mumalska i świąteczne życzenie. Nadeszły święta. Krówka Mumalska była bardzo podekscytowana, ponieważ każdego roku w Ogórkowie, dzień po Wigilii, odbywał się konkurs na najpiękniejszą śniegową rzeźbę. W nagrodę za udział dzieci tradycyjnie dostawały czekoladowe babeczki, pieczone według tajnej receptury pani Kokurki. Dzieci uwielbiają te łakocie. Już nie mogę doczekać się jutra, powiedziała Mumalska i wyskoczyła z łóżka. Podbiegła do okna, wyjrzała i... Cóż to? Nie ma śniegu? O nie, zajęczała Mumalska ze łzami w oczach, pobiegła do kuchni, gdzie mamusia robiła pierogi na wieczorną kolację. Mamusiu, zawołała krówka, nie ma śniegu. Buhu, cały rok czekałam na świąteczny konkurs i czekoladowe babeczki, szlochała krówka. A teraz konkursu nie będzie, bo jak bez śniegu zrobić śniegową rzeźbę? Ach, Mumalska, nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. Nie rozpaczaj. Bu, nie ustawała w płaczu krówka. Dziś jest magiczny wieczór, zaczęła mama. Wigilia Bożego Narodzenia. Wypowiedziane dzisiaj życzenie z pewnością się spełni. Spróbuj. Naprawdę? Buzia Mumalskiej pojaśniała. Jeśli będę mocno prosić, żeby spadł śnieg, to moje życzenie się spełni? Bardzo możliwe, kochanie, odpowiedziała mamusia, starając się pocieszyć córkę. W takim razie idę, wykrzyknęła podekscytowana krówka. Dobrze, tylko ubierz się ciepło i bądź blisko domu. Niedługo siadamy do stołu, oświadczyła stanowczo mama. Dobrze, dobrze, odburknęła przejęta krówka. Chwyciła czapkę, szalik i ruszyła przed siebie w poszukiwaniu najlepszego miejsca do wypowiedzenia świątecznego życzenia. Mumalska zapomniała o przestrodze mamusi. Szła i szła, aż doszła do końca wioski, gdzie rósł stary dąb, tuż obok którego wystawał z ziemi pień.
Usiadła na nim wygodnie. Idealnie, przyklasnęła krówka radośnie. Nagle, nie wiadomo skąd, pojawili się przyjaciele Mumalskiej, Chrumalska i Bebolski. Szli do sklepu. Dostrzegli przyjaciółkę z oddali i postanowili się przywitać. Cześć Mumalska, co ty tu robisz? Zaczęła Chrumalska. Przygotowuję się do wypowiedzenia życzenia. Mama mówiła, że jak wypowie się życzenie w wieczór wigilijny, to ono na pewno się spełni. A co to za życzenie? Chcę, żeby spadł śnieg, bo jeśli do jutra się nie pojawi, nie będzie naszego ulubionego konkursu na śniegową rzeźbę. O nie! Wykrzyknął Bebolski. I nie będzie czekoladowych babecek. W takim razie my też musimy wypowiedzieć to życzenie, zadecydowała Chrumalska. Przyjaciele usadowili się koło Mumalskiej i wraz z przyjaciółką czekali na odpowiedni moment do wypowiedzenia życzenia. Minęły godziny, pociemniało i mróz złośliwie zaczął szczypać w nosy. Robiło się coraz zimniej. Mumalska, dłużej nie wytrzymam. Wypowiedzmy wreszcie to życzenie i wracajmy, powiedziała Chrumalska, dygocząc z zimna. Myślicie, że to jest dobry moment? Zapytała krówka. Za chwilę nic już nie wypowiem, bo zamienię się w kostkę lodu, wydukał Bebolski. A więc dobrze, wypowiadamy. W tym samym czasie zaniepokojeni rodzice wyszli na poszukiwania dzieci. Kiedy zobaczyli siedzące na pniu wymarznięte dzieciaki, najpierw ucieszyli się, że nic im nie jest, ale później gniewnie zaczęli. Co wy tutaj robicie? Wszędzie was szukamy. Bardzo przepraszamy, chcieliśmy tylko wypowiedzieć życzenie. Jakie życzenie i dlaczego tak daleko od domu? Chcieliśmy mieć pewność, że się spełni. Głuptasy, jesteście przemarznięci. W domu mama Mumalskiej przygotowała gorące kakao na rozgrzewkę, a tata otulił córkę ciepłym kocem i powiedział: Naraziłaś siebie i swoich przyjaciół na niebezpieczeństwo. Teraz zadzwoń do nich i przeproś. Krówka zadzwoniła więc do Chrumalskiej i Bebolskiego, a także do ich rodziców z przeprosinami i obietnicą, że taka sytuacja więcej się nie powtórzy. Złożyła też wszystkim świąteczne życzenia. Jedno z nich brzmiało: Życzę ci, żeby jutro spadł śnieg i żeby odbył się nasz ulubiony konkurs.
Punktualnie o 18:00 cała rodzina zasiadła do uroczystej kolacji wigilijnej. Na stole królowały pierogi, czerwony barszcz, kutia, kompot z suszonych owoców oraz wiele innych tradycyjnych potraw. Po posiłku tatuś zanucił znaną kolędę. To był początek długiego, wspólnego kolędowania. Krówka jednak wciąż myślała o śniegowym konkursie. Czy mogę podejść do okna i sprawdzić, czy nie zaczął padać śnieg? Zapytała w końcu nieśmiało. Pewnie, że możesz, odpowiedzieli zgodnie rodzice. Wiemy, że jutrzejszy konkurs jest dla ciebie bardzo ważny. Mumalska pospiesznie wstała od stołu. Wyjrzała przez okno, zobaczyła niebo usłane tysiącem gwiazd, ale śniegu nadal nie było. Z oczami pełnymi łez cichutko zanuciła. Gwiazdko ma, która pięknie świecisz, gwiazdko ma, ześlij dla nas śnieg. Biały puch niech z nieba poleci. Usłysz cichy śpiew. Jestem tu, patrzę w dal, wysoko, na twój złoty blask. Mienisz się, a ja proszę o to, by śnieg spadł na czas. Wtem pojawiły się białe śnieżynki, opadające na świąteczne ogórkowo. Łagodnie, jedna po drugiej, kołysząc się jak piórka na wietrze. Niestety, Mumalska już tego nie dostrzegła, ponieważ zmęczona dniem pełnym wrażeń, zasnęła. Następnego dnia warstwa śniegu była całkiem pokaźna. Mumalska, gdy tylko to zobaczyła, zaczęła krzyczeć. Hurra, udało się, mamo, tato, konkurs na najpiękniejszą śniegową rzeźbę jednak się odbędzie. Tak, córeczko, ale najpierw zjedz śniadanie, odpowiedziała stanowczo mamusia Mumalskiej. Tuż po śniadaniu krówka wesoło wybiegła z domu. Okazało się, że wszyscy są już na miejscu i konkurs właśnie się rozpoczyna. Zabawa była znakomita. Dzieci bardzo się starały. Każdy chciał wygrać, jednak pierwsze miejsce zdobyła Mumalska. Ulepiła ze śniegu piękną choinkę, którą przystroiła w zimowe jagódki, świerkowe gałązki i kamyczki. Wszyscy bili brawo i gratulowali krówce zwycięstwa. Prace pozostałych uczestników też były piękne i każdy otrzymał w nagrodę upragnioną babeczkę od pani Kokurki.
Mumalska za zwycięstwo otrzymała oczywiście tę największą. Postanowiła jednak podzielić się wygraną z Chrumalską i Bebolskim. Oni przecież też wypowiedzieli życzenie i jeszcze przez zasiedzenie na pniu mieli kłopoty. Gdyby nie ich pomoc, konkurs może w ogóle by się nie rozegrał. Święta to naprawdę magiczny czas. Koniec. Czy podobała Wam się bajeczka? Mam nadzieję, że tak. A czy Wy też już czekacie na pierwszy śnieg? Jeżeli jesteście ciekawi innych przygód Krówki Mumalskiej, to zapraszam Was na profil Miejskiej Biblioteki Publicznej. Tam je na pewno znajdziecie. A teraz życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Do zobaczenia!